Adibu.
Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak, wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adibu podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja!
Teleportacja! Do czego służy popiół wulkaniczny?
Jesteście takie śliczne. Orety, jesteście dziś zwiędnięte.
Cześć, Robitoku!
Cześć, Robitoku! Robitoku, wszystko dobrze?
Tak sobie, drzewko morwy ma się dobrze, lecz reszta roślin źle wygląda.
To prawda, jest śliczne. Może tamte potrzebują nawozu?
Racja, Adilio, dobrze, że przyszliście.
Co to jest nawóz?
Mieszanka substancji, które odżywiają rośliny. Na przykład, kiedy ty pijesz sok, przyswajasz witaminy.
Naprawdę? A jak to jest u roślin?
O, patrzcie. E, e, to dziwne, mój ekran się nie świeci. Chyba znów się coś zablokowało. O, nareszcie. Nawozem może być na przykład końskie łajno.
O. <laughs> Nie, tylko nie z pokrzyw, one parzą.
Lub kompost z pokrzyw. A zatem popiół wulkaniczny.
O, chcemy to zobaczyć!
Chcemy to zobaczyć, chodźmy, szybko!
Chodźmy!
E, hej, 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 możesz się już wyłączyć. Nie, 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 Bert! Lepiej zostań tutaj i zajmij się roślinami, kiedy nas nie będzie.
Miałeś rację, Robitoku. Bert dobrze się zajmie twoim ogrodem.
Obyś się nie mylił. Oto wulkany. Czyż nie są imponujące? Co się dzieje z tym ekranem? O, a, a, o.
Robitoku, co z twoją głową?
E, nic, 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 już w porządku, dzięki.
Straciłeś ten wspaniały widok. Niesamowite! Wszystko się trzęsie. Ten wulkan jest naprawdę potężny.
Przynajmniej jestem pewny, że nazbieram dużo popiołu, by nakarmić rośliny.
A co w nim jest takiego szczególnego?
Wysiądźmy i przyjrzyjmy się z bliska.
Racja! Ha, roślinom dobrze się tutaj rośnie.
No tak, to zasługa popiołu z tego oto wulkanu. Patrzcie, mój ekran działa. Za każdym razem, kiedy wulkan wybucha, popiół bogaty w minerały spada na ziemię. Zawiera siarkę, magnez, potas, fosfor, a nawet żelazo.
To wszystko jest w popiele?
Tak, ale żelazo jest też w szpinaku. Magnez w czekoladzie, potas w bananach, a fosfor w rybach. Ale w bardzo małych ilościach.
Aha, i to sprawia, że rośniemy.
Tak, to wszystko jest potrzebne do życia ludziom, zwierzętom i roślinom. Przyjrzyjmy się temu z bliska. Polecimy do wnętrza popiołu tego wulkanu.
Makrominiaturyzacja! Patrzcie, jesteśmy wewnątrz popiołu.
Uuu, uważaj, to, to żelazo.
O, ha, co to było? Ha, o, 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 ha, ha, Robitoku, jest ich za dużo.
To magnes. A to potas.
Ha, bardzo trudno je omijać. Polećmy wyżej.
O, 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 tam jest ich tak samo dużo.
O, o,
O, o, o, o.
o, straciłem panowanie nad statkiem. A, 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 co się dzieje?
Chyba spadamy!
O, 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 o.
O!
O, myślę, że wylądowaliśmy bezpiecznie.
Patrzcie, minerały wsiąkają w ziemię.
Tak, w ten sposób odżywiają rośliny i nadają im piękny zielony kolor.
O, hej, wsiąkamy!
O, o.
Ziemia pochłania nas jak minerały.
Musimy się stąd wydostać! Makrominiaturyzacja!
Mało brakowało. Patrzcie, wulkan wyrzuca popiół. Zbierzmy ten cenny nawóz. Znam kilka roślin, które się ucieszą. Zaczynam już za nimi tęsknić. Wracajmy.
O, chyba się martwisz o Berta. To na Celestę!
Opiekowałeś się morwowym drzewkiem, Bert?
Zjadłeś wszystkie morwy! O!
Daj spokój, Robitoku, nie jest tak źle.
Nie mogłeś im się oprzeć?
Och, Bert, chyba nie chcesz nam wmówić, że biedronka je zjadła.
Masz szczęście. Dzięki popiołowi nasze drzewko będzie miało dwa razy tyle pysznych owoców.
O, czy już wiecie, do czego służy popiół wulkaniczny?
To naturalny nawóz pełen minerałów dobrych dla roślin.
Tak samo jak witaminy w soku pomarańczowym.
Dzięki popiołowi wulkanicznemu będziemy mieli dwa razy tyle owoców. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska Studio Publishing.